Okej, siema wszystkim.
Siema, teraz będziemy testować rakiety od Klaska.
Od Klaska to jest Klasek.
Scream Rocket.
W opakowaniu już zdjęliśmy, bo było i tak rozwalone. To są rakiety też kupione jakiś czas temu. Jeszcze w zeszłym roku, one już rok czasu u nas leżą. Tu mamy kategorię F2, NEC na całość, 30 gram, czyli po 5 gram. Tak, po 5 gram by wychodziło na jedną rakietkę. Jedną kiedyś odpaliłem i miała feller, od razu wybuchła. Nie było żadnego efektu, także nie mam pojęcia. One mają chyba delikatny crackling, gwizd i crackling, jakby coś takiego.
Coś tam lata słychać.
No tam chyba są te kuleczki takie cracklingowe. Także one nie są drogie, one do 10 zł chyba kosztują. Tu macie opis, tylko zaraz znajdziemy. O, tu jest po polsku. Rok produkcji mamy chyba 18, to jest tak. To będzie 18. Wszystko. A kod jaki jest w ogóle produktu ich? Czy tylko nazwa Scream Rocket i to wszystko mini Scream Rocket? Tu nie mam nic. Jest jakiś kod produktu?
No tutaj też na rakiecie nic.
Ty, no to teraz jestem troszkę... Ha. I tu jest niby... Piskajci stopa. Stribne blikać. Kurde, nie wiem co tu pisze. Dobra, nieważne. A jest RS6S. RS6S. Nie wiem czemu po polsku polskiej informacji nie ma kodu produktu. Dopiero jest kod produktu przy nie wiem co to jest. Słowakia. Słowencja. Słowacja chyba to jest. Dopiero jest kod produktu. Nie. Tu przy polskim jest. Przy polskim jest, patrz. A tu nigdzie nie ma. No dobra. To tak czy siak. Nie wiem tak naprawdę jaki mają efekt. No. Do. Się ściemnawo, słabo łapie ostrość. Czy będzie ten pisk i kraklik jakiś? A, taki brokacik. Taki brokacik, fajne. I pisk nawet głośny, nie? No, odpalaj następną. Ze trzy sobie zostawimy, ze dwie. Dwie, to trzy odpalimy. Jedna mi wybuchła. Dlatego lepiej uważać i się odsunąć. Fajny, fajny ten pisk był i ten brokacik. Fajny brokacik. No, 6 rakiet za 8 zł, 9 zł. To nie mamy się co spodziewać, ale całkiem niezłe. Za parę złotych naprawdę fajna, fajna opcja.
No i tu mamy niewypał. No nic, nie będziemy tam do niej podchodzić. Nie będziemy do niej podchodzić. Po prostu ją za chwilę zutylizujemy. Za kilka minut. Nie podchodzimy do niej. No pokaż jeszcze je. Całkiem, całkiem fajne. Tylko że to już jest druga sztuka, która zawiodła.
Fajne.
Jedna wybuchła całkowicie, a ta druga w ogóle nie ruszyła. Ale ogólnie bardzo fajne rakiety. Scream Rocket. Scream Rocket. Nie pamiętam, ja za nie chyba 8 zł zapłaciłem za 6 sztuk, czyli cena nie najgorsza.
Mini.
No dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie, cześć.
Cześć.